Siemaneczko. Nagrywając teścik, jak spisze się przejściówka USB na LPT podczas sterowania dwoma silnikami jako jedną osią, zauważyłem, że mam włączone w programie kolorowanie składni. I przypomniało mi się, że kiedyś nagrałem na ten temat materiał, tylko go nie zmontowałem, a na pewno wielu z Was to ułatwi po prostu czytelność samego pliku z G-kodem. Tak więc wrzucam Wam ten krótki poradnik. Mam nadzieję, że będzie przydatny.
Ok, odpalmy terminal, wpiszmy polecenie instalacji programu Gedit, klikamy Enter, wpisujemy hasło. Przypominam, że tu się nie pojawiają żadne gwiazdki podczas wpisywania hasła. Jak widać, w moim wypadku nie udało się zainstalować, specjalnie odpaliłem to na komputerze ze starszą wersją LinuxCNC.
Jeżeli u Ciebie wystąpił ten sam problem, znaczy, że to jest problem ze źródłami. Jeżeli instalowałeś jakieś inne rzeczy, które wcześniej pokazywałem na moim kanale, tym czy głównym kanale, to być może masz te źródła już zainstalowane i nie musisz wykonywać tego kroku ponownie. Ja tutaj pokazuję, jak przejść do listy źródeł. Z tyłu widzicie filmiki kolegi, na których się bazowałem. Komentujemy te, które są nam niepotrzebne, a z forum Linux, z forum CNC Info ode mnie możecie skopiować sobie bez wpisywania prawidłowe źródła. Trzeba to zatwierdzić, jeśli dobrze pamiętam, przy pomocy Ctrl X. OK, robimy update. Widzieliście, tam wpisałem polecenie i ponownie wpisuję polecenie instalacji Gedit. Potwierdzam tak i instalacja następuje, jak widać, poprawnie. OK, teraz na forum LinuxCNC poszukamy sobie plików, który jest udostępniony przez jednego z kolegów. Jeden można normalnie zapisać, po prostu klikając na niego zapisz. Drugi jest plikiem tekstowym, więc trzeba kliknąć zapisz jako. No i wtedy będzie można go zapisać po prostu jako plik tekstowy. Wszystkie pliki zapisują się w folderze pobrane. Zgodnie z instrukcją z tego pliku z rozszerzeniem txt usuwamy to rozszerzenie txt, bo rozszerzenie powinno być lang. OK, logujemy się teraz jako root i wchodzimy do przeglądarki plików. Dzięki temu, że jesteśmy teraz rootem, to możemy w tych plikach sobie tutaj grzebać. W tym jednym oknie z tym czerwonym paskiem. Postępujecie tak jak ja, wyszukujecie odpowiednie katalogi i do tych katalogów będziecie wklejać te pobrane przez nas wcześniej pliki.
No, jak widać, bez problemu można je wklejać. W innym wypadku, gdybyście nie byli zalogowani jako root, byłoby to po prostu niemożliwe. Ok, odpalamy nasz program Gedit. Wybieram jakiś przykładowy G-kod z rozszerzeniem NGC, czyli typowym dla LinuxCNC. Wybieram, że te rozszerzenie ma być otwierane przez program Gedit i że ma być to robione zawsze. Teraz tam we właściwościach czy preferencjach ustawiam sobie to kolorowanie składni. Klikam OK. No i jak sami widzicie, składnia jest ładnie pokolorowana. Tyczy się to nie tylko G-kodów, od razu pokoloruję Wam składnię na przykład w plikach INI. Chciałem Wam jeszcze pokazać, jak to zainstalować na Windowsie. Okazało się, że nie wiadomo z jakich powodów teraz na Windowsie ta wersja programu jest płatna. Być może to się zmieni za jakiś czas, być może to jest jakiś błąd, trochę dziwna sytuacja. No ja osobiście postępowałem tak samo jak na Linuxie, czyli do tego folderu wkleiłem te kolorowanie składni, ustawiłem to i to u mnie działało. Obecnie nie działa niestety. W każdym razie przy pomocy tego prostego triku mamy bardzo czytelny kod. Łatwo jest też wykryć jakieś błędy czy braki. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hej!